W tym odcinku Kroniki sprawdzamy, czym jest kino niezależne na festiwalu w Koszalinie. Jaka jest wasza definicja niezależności?
Myślę, że z kinem niezależnym mamy do czynienia wtedy, kiedy twórca może wziąć, wziąć całą odpowiedzialność za, za swój obraz i to, jak on wygląda na końcu, nie jest zależne ani od koproducenta, producenta, ani od instytucji finansującej projekt. Mogliśmy sobie pozwolić na pewien rodzaj nonszalancji, który uważam, że jest bezcenny w kinie autorskim. Na pewno popełniliśmy masę błędów, ale przyjemność, jaka była z pracy, wolność na planie, później wolność w montażowni, no to jest coś, co polecam każdemu reżyserowi, nawet jeżeli ma się przewrócić.
Troszkę jest tak w przypadku debiutu, że człowiek chce spróbować po trochu wszystkiego. Jakby tutaj chyba też mamy z tym do czynienia, że próbujemy no, różnych, różnych sposobów opowiadania.
Dlaczego zrobiłeś Hardcore Disco jako film niezależny?
Zależało mi na autorskiej wypowiedzi, na mojej obserwacji świata, a w chwili, kiedy wchodziłyby w to inne osoby, czy jacyś opiekunowie, czy ludzie, od których byłbym zależny, to robiłby się z tego jakiś dziwny impregnat, czy kompromisu, czy konformizmu, czy jakiejś decyzji zupełnie niezwiązanych ze mną, którym bym prędzej czy później musiał ulec. Ten film miał być lustrem, to znaczy w zależności od tego, jaki masz bagaż doświadczeń, w jakim nastroju przyszedłeś do kina, jakie masz preferencje stylistyczno-estetyczne, e, odniesienia intertekstualne, jakie tam czytasz, jakie sobie znajdziesz, to tyle ci ten film da. Jeżeli mam tutaj różę, a tego nie przygotowałem, tej metafory, bo zawsze używam innej, i jeżeli ktoś widzi, że ta róża jest taka z zewnątrz, prawda, no to ma do tego prawa. Natomiast jakby trzeba się na ten film otworzyć i wtedy ten film, jak ta róża wraz z tobą, mam nadzieję, że też rozkwitnie.
Kino niezależne jest to kino, które można zrobić takie, jakim by się chciało, żeby było. Tak, może w takim jakby założeniu idealistycznym, ale tak sobie jakoś to najprościej wyobrażam.
Jeśli mamy świadomość, że bierzemy udział w projekcie niezależnym, to też, no powiedziałabym, że łatwiej, <laughs> łatwiej wyciąga się ten dzień zdjęciowy. No wszyscy pracujemy bardzo intensywnie, jak zwykle, ale tutaj wydaje mi się, że, że chyba to serce się bardziej angażuje.